Cześć, dzień dobry. Zapraszam dzisiaj na troszkę bardziej luźny format. Dawno dosyć takiego filmu nie było, więc stwierdziłam, że trzeba nadrobić. Pojedziemy sobie na działkę, pokażę Wam, co się pozmieniało. Najważniejsza rzecz, nareszcie przyjechały płytki. Już się nie mogę doczekać, aż w końcu zobaczę je na żywo, bo widziałam je tylko w salonie płytek, a tam wiadomo jest inne oświetlenie i może to troszeczkę inaczej wyglądać. No i jeszcze kilka ciekawych rzeczy, takich jak to, że zaczęliśmy ocieplać strych i już prawie kończymy. Mam nadzieję, że będzie Wam się miło oglądało i zostaniecie z nami do końca tego filmu. O, jak pachnie drewnem! I od razu przyjemniej, chłodniej w środku. Pełno styropianu, tak jak widzieliście w ostatnim odcinku. Zaczniemy sobie od tego, co mamy na środku garażu, a mianowicie są to kleje do styropianu. Słuchajcie, przyjechała nam dostawa dosłownie w dniu wczorajszym. Zamówiliśmy sobie kleje marki Sempre. Ponoć bardzo fajne, więc mam nadzieję, że nam się sprawdzą. One się nadają zarówno do przyklejania styropianu, jak i do zatapiania siatki, także mamy tutaj dwa w jednym. Na to będziemy kleić styropian. Mam nadzieję, że wszystko będzie spoko. Chciałabym trochę jeszcze opowiedzieć o dostawie, bo generalnie jesteśmy bardzo miło zaskoczeni. Zobaczcie, dostaliśmy palety gratis. To się bardzo rzadko zdarza w tego typu dostawach budowlanych. Bardzo często panowie chcą, żeby je oddać, a tutaj zostawili i one są dla nas, także spoko. Taka paleta też jakąś tam swoją wartość ma. Także bardzo miłe zaskoczenie. My te kleje zamawialiśmy z hurtowni styropianu, również z tego samego miejsca, gdzie styropian. Ostatni odcinek podlinkuję Wam poniżej. Dodam jeszcze, że podczas dostawy warto jest zapewnić jakieś utwardzone podłoże do tej dostawy. U nas no, do Polbruku raczej bardzo, bardzo, bardzo daleko, ale ta powierzchnia jest dość mocno utwardzona i tutaj pan nie miał problemu, żeby wjechać. Dostawa tutaj była paleciakiem, więc no, on musiał gdzieś się po prostu rozbić z tym. Można też bezpośrednio do garażu, ale no najlepiej właśnie tutaj, żeby to podłoże było już przygotowane, żeby nie było sytuacji, że to jest jakiś miękki piach i po prostu no, nie będzie możliwości rozładunku. One przyjechały zafoliowane, także na spokojnie możecie je zostawić na dworzu i nic się z nimi nie stanie. Jeszcze zamówiliśmy 4 grunty. Fajnie, że była promocja, dzięki czemu czwarty grunt był gratis. To jest grunt głęboko penetrujący, też z Sempre. No niby fajny, także mamy nadzieję, że będziemy zadowoleni. Wejdziemy sobie teraz do góry i pokażę Wam, jak wygląda ocieplenie strychu. O rany.
Brzmią, jakby miały przynajmniej z 10 lat. No ale dobra, wchodzimy sobie do góry. Mówiłam, że hałasują. Jeśli chodzi o płyty OSB, za dużo się nie zmieniło. Dokupiliśmy sobie jeszcze tylko dwa arkusze 1,5 centymetra, żeby je wrzucić tam, żeby po prostu były 4 płyty. Tak jak mówiłam, tam już nie będziemy zamykać ścianek, tylko po prostu, żeby była podłoga. Tu jeśli chodzi o tą szparę, to kupimy pewnie jakieś trociny dla chomika. <laughs> Zapełnimy je, w sensie wymieszamy je razem z klejem i wypełnimy tą szczelinę, żeby po prostu nam nie przeszkadzała. I uwaga, uwaga, to co się zadziało u góry, to ociepliliśmy sobie ten strych. Oskar tutaj dzielnie działał, jeszcze nie skończył, tutaj została dosłownie ostatnia płyta do dodania. No i jak możecie zauważyć, jest to zrobione na pianoklej. Na początku używaliśmy jakichś takich klei i one generalnie były dosyć słabe. Później już przeszliśmy na klej do styropianu Isum, który się sprawdził rewelacyjnie. Znacznie lepiej się nakłada, jest znacznie mniej problemowy i też fajniej się rozpręża. Do tego mamy taką metalowy pistolet, też jest znacznie lepszy niż taki plastikowy, to jest tragedia, tego nie polecamy. Taki metalowy to jest naprawdę super sprawa i bardzo łatwo się nim pracuje. Nim też będziemy wypełniać szczeliny na elewacji, żeby wszystko było elegancko docieplone. Tutaj tak naprawdę to są pierwsze podrygi ze styropianem, więc to jest metoda prób i błędów. No i pewnie będziecie pytać, po co? Przecież to jest strych, nie macie zamiaru tu trzymać rekuperacji, po co Wam ocieplenie i tak dalej. No, nam tego styropianu trochę zostało, więc postanowiliśmy sobie po prostu go wykorzystać. Chcemy zamknąć to do tego momentu, tutaj będzie taka ścianka, tam chcemy w ogóle zrobić drzwi w tamtą stronę, żeby tam można było totalne szpargały wrzucić, a tutaj, żeby ten strych był w miarę możliwości użytkowy. Może tutaj wrzucimy jakieś półeczki, żeby można było posegregować jakieś lampki, bombki świąteczne i żeby w miarę był tu porządek. Jeśli chodzi o płyty OSB, no to zostaje to w tym samym stopniu, jak jest tutaj, czyli już dalej nie będziemy ciągnąć, tutaj będzie tylko styropian. No i cóż, mam nadzieję, że to się bardzo fajnie sprawdzi. Ocieplone zawsze jest lepsze. Tutaj nie będzie nam się wdawał, mam nadzieję, mróz. Tutaj w ogóle odkąd trochę ten styropian się pojawił, już nie jest tak gorąco na tym strychu i co prawda nie jest to jeszcze skończone, a już czuć różnicę. Więc wyobraźcie sobie, co będzie, jak na tą ścianę przyjdzie piana, bo wszystkie szczyty będziemy pianować.
Tu będzie wszystko dokończone, tam będzie zamknięte. No to myślę, że naprawdę bardzo fajnie się to sprawdzi. Po pierwsze, nie trzeba będzie ubierać kurtki, wchodząc po zimowe jakieś ozdoby świąteczne. Po drugie, no jeżeli coś tu będziemy chcieli trzymać, to nie wiem, jakiś sprzęt, którego się nie używa, no to nie będziemy się po prostu bać o to, że to nam zmarznie. Więc wiecie, no jakaś tam część elementów została wykorzystana z tego, co mamy. Część tutaj, jak chodzi o pianki, no to musieliśmy dokupić, ale tak naprawdę, no myślę, że na pewno to nie zaszkodzi, a może zadziałać tylko na plus. Tutaj w tym miejscu na przykład są wykorzystane ścinki, także nic się nie zmarnuje. No i pewnie będziecie pytać, jakim sposobem Oskar docinał styropian. Mamy taki nóż do styropianu pożyczony, bardzo fajnie to ułatwia sprawę. Na pewno też bardzo, bardzo przyspiesza. Z piłą na pewno byłoby o wiele więcej roboty, o wiele mniej precyzyjnie, o wiele więcej bałaganu, bo jak widzicie, naprawdę tego bałaganu nie ma praktycznie w ogóle. Jedyny minus to dosyć śmierdzi, jak się kroi ten styropian, jak się go przecina, ale spoko, no na pewno jest o wiele szybciej i o wiele łatwiej. Okej, no tak wygląda ten nasz strych. Jeszcze będziemy pewnie update'ować, jak będzie skończony, jak to wszystko wyszło w ostatecznym etapie. Ja jestem bardzo zadowolona z tego, jak to wygląda. No i nie pokazałam, jak to wygląda z tej drugiej strony, a mianowicie tak, tutaj Oskar skakał po tych wiązarach i przyklejał z drugiej strony, żeby nie trzeba było kleić od środka. Także tam na górze styropian będzie tylko widoczny właśnie na skosie. Z tej strony też jest wszystko ocieplone. Tam chyba jeszcze nie jest skończone, ale no mniej więcej tak to wygląda. A teraz to, co najbardziej przyjemne dla oka, czyli płytki. Kurczę, niestety ta kamera idealnie nie odwzorowuje koloru. O, może teraz troszkę się polepszyło. Generalnie na żywo ona jest taka beżowo-szara, dosyć jasna, nie jest za ciemna. Ta struktura jest dosyć fajnie tutaj pokazana, bo ona ma takie plamki, gdzieniegdzie takie żyłki, no i generalnie wygląda jak taka ala betonowa, troszeczkę bardziej w beżowych odcieniach, więc moim zdaniem będzie super zarówno do takiego wystroju bardziej beżowego, zarówno do takiego wystroju loftowego. Będą pasowały do niej i beżowe dodatki, i drewno, i czerń, i biel. Także no naprawdę ja się w tych płytkach zakochałam. To są płytki z firmy Cerat, to jest ta kolekcja La Mania Home. Są dosyć spore, bo to są 80 na 80. Jeżeli jeszcze nie widzieliście filmu, gdzie pokazywaliśmy projekt naszej łazienki i wybieraliśmy te płytki, to wrzucę Wam tutaj link. Też zapraszam do obejrzenia. Dobra, przyniosłam jedną płytkę i możecie zobaczyć, jak ona się prezentuje.
Słuchajcie, w każdym świetle ona wygląda inaczej. Teraz aparat naprawdę nie odwzorowuje dokładnie tego koloru. O, teraz jest może troszkę lepiej. Jeszcze troszkę w rzeczywistości jest jaśniejsza. Naprawdę na kamerze nie wygląda to tak dobrze jak na żywo. Ja ją przyłożyłam teraz do okna, <laughs> tak żeby dobrze było widać. My generalnie nie będziemy jej mieli przy oknach, tylko w korytarzu, w garderobie i w łazience po całości. Zależało mi, żeby nie były właśnie za ciemne, chociaż teraz jak na nie patrzę, to mogłabym i mieć je w całym salonie. My te płytki zamawialiśmy przez internet, nic się totalnie z nimi nie stało, przyjechały kurierem. Tutaj też chciałabym trochę odczarować taką myśl, że takich rzeczy się nie zamawia przez internet. Otóż nie, naszym zdaniem naprawdę warto, tym bardziej, że właśnie wspominaliśmy, że udało nam się bardzo dużo dzięki temu zaoszczędzić, bo te płytki kosztowały 240 zł w salonie płytek, w którym je zobaczyliśmy, a ostatecznie zapłaciliśmy za nie 170 zł za metr, więc naprawdę mega, mega warto zamawiać przez neta. My możemy też polecić stronę, z której zamawialiśmy, to była dokładnie domni.pl, też Wam podlinkuję na dole. Co nas mega zaskoczyło, to to, że dostaliśmy też zapytanie od działu obsługi klienta mailowe, czy płytki dotarły, czy wszystko jest w porządku, czy jesteśmy zadowoleni, także teraz chyba to się rzadko zdarza, że jest taka posprzedażowa obsługa klienta i że ktoś się jeszcze interesuje, czy czasami nie trzeba złożyć jakiejś reklamacji, czy czasami na przykład nie było jakiegoś uszkodzenia w dostawie, także to było super miłe zaskoczenie. No i ja zawsze będę wspierać takie marki, więc mówię tutaj o nich, bo bardzo, bardzo miło będziemy na pewno wspominać to zamówienie. Tam też z tego, co zauważyłam, mają mnóstwo inspiracji na stronie internetowej. Jest bardzo dużo właśnie wystroju wnętrz, łazienek, gdzie możecie sobie zobaczyć kompozycje różnych płytek, połączenia ich. Fajne jest też to, że jak najedziecie myszką na daną ścianę, to pokazuje się model płytek, który to jest, więc to nie jest tylko takie szukanie inspiracji jak na Pinterestie, czyli wiecie, podoba Wam się coś i wyszukujecie albo robicie sobie coś w tym stylu, tylko tam macie dosłownie dokładne modele opisane, więc to jest mega. No i najważniejsze, co w tych czasach jest dosyć istotne, to my, słuchajcie, na te płytki czekaliśmy dzień. Dobra, dwa. Także mega. My zamawialiśmy właśnie chyba w piątek, one przyszły do nas we wtorek. Więc no tak naprawdę super, super opcja, płytki są dostępne od ręki, tam też jest informacja na stronie, ile sztuk jest dostępnych, ile metrów jest dostępnych, więc to nie jest tak, że Zamawiacie i czekacie tygodniami, bo muszą zamówić od producenta, a na końcu się okaże, że tego nie ma. Nie, tam macie od ręki, jeżeli jest informacja, że jest dostępne, to jest dostępne i w ciągu 2 dni macie u siebie. Także my mega, mega polecamy. Jeżeli dotrwaliście do końca tego odcinka, to zostawcie coś po sobie w postaci komentarza i łapki w górę. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to ogromnie Was do tego zachęcam, ponieważ cały czas staramy się regularnie wstawiać treści, a jak zasubskrybujecie kanał, to będą Wam się pojawiać po prostu na bieżąco i nie ominiecie nic nowego, a dla nas to będzie ogromna motywacja. Dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Widzimy się w środę. Do zobaczenia. Cześć!